Dzień dobry, moi drodzy, witajcie na naszym kanale. Z tej strony Adrianna Wilk i dzisiaj spieszę do Was z najnowszymi informacjami na temat polityka, który do niedawna rozdawał karty na polskiej scenie politycznej. Jednak jeśli plotki się potwierdzą, wkrótce może trafić za kraty aresztu. Coraz więcej wskazuje na to, że tak. Sprawa Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, dotąd uznawana za kolejny aferalny odprysk czasów pandemii, może przerodzić się w tsunami, które zmiecie byłego premiera Mateusza Morawieckiego i pogrzebie marzenia PiS o powrocie do władzy. Polska polityka od lat żyje aferami, ale to, co dzieje się dziś wokół Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, może przebić wszystko. Afera RARS, która do niedawna wydawała się tylko jedną z wielu, dziś urosła do rangi tykającej bomby, mogącej zdetonować całą scenę polityczną. W centrum tej historii znajduje się były premier Mateusz Morawiecki, człowiek, który jeszcze niedawno pozował na technokratę i symbol stabilności. Teraz coraz głośniej mówi się, że może zostać zatrzymany. Jeżeli tak się stanie, będzie to najgłośniejszy polityczny cios w Polsce od 1989 roku. Dlaczego ta sprawa jest tak poważna? Bo nie chodzi o jeden nieszczęśliwy kontrakt czy błąd systemu, lecz o gigantyczny mechanizm drenowania pieniędzy publicznych. Plotki ze śledztwa ujawniane przez dziennikarzy mówią wprost. To była zorganizowana grupa przestępcza działająca na styku władzy, biznesu i państwowych pieniędzy. Setki milionów złotych wypływały przez umowy zawierane w trybie nagłej potrzeby, z pominięciem procedur, a beneficjentami były firmy z nadania politycznego. Najbardziej znany przykład? Paweł Szopa i jego Red is Bad, które zarobiło fortunę na sprzęcie sprowadzanym z Chin, a później sprzedawane z niebotyczną przebitką. Generatory, maseczki, rękawiczki, wszystko z absurdalnymi marżami. Zatrzymano już kilku graczy, odzyskano część środków, ale eksperci mówią, to tylko wierzchołek góry lodowej. Problem w tym, że ta góra lodowa może mieć twarz byłego premiera. Michał Kuczmierowski, szef RARS w czasach Morawieckiego, przebywa dziś za granicą i walczy o czas. Tam odbywa się jego proces ekstradycyjny. W grze pewnie jest nadzieja, że po powrocie PiS do władzy ta sprawa ucichnie lub wręcz zostanie zamieciona pod dywan. Według innych ustaleń dziennikarzy, były szef Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych może być gotów opowiedzieć wszystko i zapewne ma dowody, które mogą pogrążyć ludzi z samego szczytu władzy. A jego rola jest kluczowa. To on miał koordynować zakupy, wydawać dyspozycje, które firmy mają dostać zlecenia.
Nie był jednak samotnym graczem. Kuczmierowski to człowiek Morawieckiego, wprowadzony na stanowisko z jego rekomendacji. Jeśli zdecyduje się mówić, były premier nie uniknie odpowiedzi na bardzo niewygodne pytania. A inni świadkowie mieli już zeznać, że Kuczmierowski nie był osobą, która podejmowała kluczowe decyzje. Dziś w kuluarach mówi się jasno. Prokuratura rozważa zatrzymanie Morawieckiego. Nie podjęto jednak ostatecznej decyzji, czy będzie on przesłuchiwany jako świadek, czy jako podejrzany. A ta druga opcja to nie jest dziennikarska fantazja, ale realny scenariusz. Procedura wyglądałaby tak. Wniosek o uchylenie immunitetu, głosowanie w Sejmie, a potem ewentualne tymczasowe aresztowanie. Oficjalny powód? Obawa przed matactwem. I nie jest to argument z kosmosu. Morawiecki to wciąż człowiek z kontaktami, z wpływami w spółkach, w mediach, w biznesie. Pozostawienie go na wolności w sytuacji, gdy kluczowi świadkowie zaczynają mówić, byłoby ryzykiem, którego prokuratura może nie chcieć podjąć. Zresztą w ostatnim czasie były premier mocno zwiększył swoją aktywność w mediach, gdzie często manipuluje informacjami, niekoniecznie podając tam prawdę. Jakie byłyby skutki polityczne takiego ruchu? Katastrofalne dla PiS. To nie jest kolejny poseł z prowincji, którego można wyrzucić z partii w ciszy gabinetów. To były premier, twarz rządu przez lata, człowiek, który podpisywał budżety i negocjował miliardy z Brukselą. Zatrzymanie Morawieckiego stałoby się symbolem upadku całej epoki. Wizerunek partii, która obiecywała prawo i sprawiedliwość, legnie w gruzach. Nawet najwierniejszy elektorat zacznie zadawać pytanie, czy o to chodziło. Czy znając skalę problemu, właśnie dlatego Jarosław Kaczyński odstawił Morawieckiego na boczny tor? A twarzą kolejnego rządu PiS chce zrobić Tobiasza Bocheńskiego, którego wystawił w wyborach na prezydenta Warszawy, a który jest obecnie europosłem. Uczynił go też jednym z chyba 11 wiceprezesów PiS, by budować jego pozycję wewnątrz partii. W dodatku przy tej aferze efekt domina jest nieunikniony. Na liście osób z kręgu Morawieckiego są nazwiska znane opinii publicznej. Ich też prokuratura ma chcieć przesłuchać. Mowa tu o Michale Dworczyku i Mariuszu Chłopiku, ludziach, którzy trzymali w rękach machinę wizerunkową i polityczną logistykę. Jeżeli Kuczmierowski otworzy usta, pójdą za nim kolejni. A wtedy afera RARS przestanie być tylko historią o maseczkach i agregatach z Chin. Stanie się opowieścią o państwie, które zostało przerobione na prywatny folwark politycznej elity. Politycznie to może być punkt zwrotny przed wyborami, które odbędą się w 2027 roku. Dzisiejsza koalicja rządząca dostaje w prezencie narrację, o jakiej marzy każdy spin doktor. Rozliczamy złodziei, przywracamy państwo obywatelom. PiS nie ma kontrargumentu.
Obrona Morawieckiego jako ofiary układu nie zadziała. Zbyt wiele faktów jest na stole. A próba odcięcia się od byłego premiera też niczego nie zmieni. Jeśli Morawiecki pójdzie na dno, pociągnie za sobą ludzi z Nowogrodzkiej. Nie można też zapominać o wymiarze międzynarodowym. Morawiecki był reprezentantem Polski w Brukseli, twarzą negocjacji, rozmów z Komisją Europejską, a obecnie przewodzi pisowskiej frakcji europejskiej. Jeżeli dziś usiądzie na ławie oskarżonych, Polska stanie się w oczach Europy przykładem państwa, które wpadło w korupcyjny wir. To uderzy w wizerunek nie tylko byłej władzy, ale całego kraju. Nowy rząd będzie musiał odrabiać gigantyczne straty w zaufaniu. Czy zobaczymy Morawieckiego w kajdankach? Nikt dziś nie da na to stuprocentowej gwarancji, ale wszystko wskazuje, że gra toczy się o wysoką stawkę. Zatrzymanie byłego premiera byłoby początkiem rozliczeń, na które czeka wielu wyborców Platformy Obywatelskiej. Afera RARS to nie jest tylko rozdział w historii PiSu. To może być jego epilog. Jedno jest pewne, jeśli prokuratura zdecyduje się na ten krok, Polska czeka polityczne trzęsienie ziemi, jakiego jeszcze nie było. I wreszcie odpowiedź na pytanie, które wisi w powietrzu od miesięcy. Czy w tym kraju naprawdę ktoś odpowie za miliardy wyprowadzane z publicznej kasy? PiS wie, że ta afera to nie jest zwykły problem wizerunkowy. To kwestia przetrwania. Morawiecki był jednym z filarów partii i, co kluczowe, łącznikiem z biznesem i światem finansów. Jego upadek będzie sygnałem, że każdy może zostać poświęcony. Już teraz w kuluarach widać nerwowość. Część polityków mówi o obronie do końca. Inni po cichu sugerują, że trzeba ciąć po skrzydłach, zanim cała konstrukcja runie. Konflikt na linii stary PiS, ludzie Morawieckiego może przerodzić się w otwartą wojnę wewnętrzną, której skutkiem będzie rozpad jednolitego frontu opozycyjnego wobec obecnej władzy. Być może dlatego były premier tak chętnie pomagał w kampanii Karolowi Nawrockiemu. Licząc, że kiedy zostanie on wybrany na głowę państwa, będzie mógł liczyć na ułaskawienie. Tym samym Karol Nawrocki podtrzymałby tradycję prezydentów PiS, którzy ułaskawiają swoich partyjnych kolegów. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcamy też do wsparcia naszego kanału łapką w górę lub subskrypcją. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.